Marta Szymik, witam Państwa serdecznie w Miejskim Programie Informacyjnym. Zobaczmy, co dziś w programie. Spotkanie z organizatorami wydarzeń kulturalnych w Rybniku na temat możliwości promocji kultury w ramach tworzonego w mieście systemu informacji kulturalnej, pięciolecie Platformy Poradnictwa Zawodowego oraz Forum Młodych Instrumentalistów. Kultura Rybnik kropka E U to portal, który z jednej strony wychodzi naprzeciw potrzebom mieszkańców w zakresie rzetelnej i pełnej informacji związanej z wydarzeniami kulturalnymi w Rybniku. Z drugiej strony to baza dla organizatorów tychże wydarzeń, gdzie zainteresowani mogą umieszczać ogłoszenia organizowanych przez siebie imprez, nie ponosząc przy tym żadnych kosztów. Tak w dużym skrócie można opisać portal, który ruszył w Rybniku dwa miesiące temu. Strona jest częścią projektu Kultura Rybnik kropka E U. Obecnie Urząd Miasta w ramach promocji portalu stawia na spotkania informacyjne.
Odbyło się spotkanie z miejskimi twórcami, przedstawicielami jednostek miejskich kultury, z tymi ludźmi, którzy organizują kulturę w mieście. W tej chwili poszerzamy krąg zainteresowanych i spotykamy się przede wszystkim z podmiotami prywatnymi.
Krzysztof Jaroch, naczelnik Wydziału Promocji i Informacji Urzędu Miasta Rybnika, podkreśla, że takie spotkania są niezbędne, po to, by już na starcie przekazać wszystkim organizatorom życia kulturalnego zasady, na jakich w mieście będzie można bezpłatnie promować swoje imprezy. Spotkania na temat portalu Kultura Rybnik kropka E U kierowane są do wszystkich organizatorów wydarzeń kulturalnych.
Organizatorzy, którzy robią imprezy cyklicznie w różnych miejscach, także miejskie jednostki, ale też prywatne, widzą potrzebę i coraz na niej korzystają, ponieważ mogą zaprezentować z jednej strony ciekawych artystów, ale z drugiej strony też tego, co oni robią. I dowiadujemy się, że coraz więcej imprez się w Rybniku dzieje.
O korzyściach, jakie daje strona, przekonali się już tacy artyści jak Piotr Bukartyk z zespołu The Blues Experience oraz Piotr Hartman, czyli Peter Pan, zajmujący się beatboxem.
Portal daje bardzo duże możliwości. Jest darmowy dla wszystkich, każdy, kto ma coś do powiedzenia artystycznego. Pisarz, poeta, zespół muzyczny, teatr, kabaret. No wszystkie formy tak naprawdę są możliwe do, do udostępnienia na wszystkich różnych nośnikach.
Młodzi ludzie generalnie wcześniej nie mieli takiej okazji, żeby wypromować y, siebie, gdzieś tam tylko Facebook i tak dalej, a teraz y, miasto pomaga nam w tym.
Marzena Oleksy, współorganizator akustycznych spotkań w Rybnickiej Bibliotece, przyznaje, że portal Kultura Rybnik kropka E U dla niej jako organizatora daje bardzo wiele możliwości.
Sama mogę sobie zamieszczać informacje. Oczywiście z tego, co wiem, to administrator musi je zaakceptować, ale jeżeli tam nie ma żadnych reklam, czy jakichś takich instytucji prywatnych, czy firm, to po prostu raczej cały materiał przechodzi. Mogę zamieszczać zdjęcia, informacje o imprezie, a także relacje, fotorelacje oraz relacje wideo z tych imprez, które się odbywają, które organizuję.
Podczas ostatniego spotkania, które odbyło się w Bibliotece Głównej w Rybniku, przedstawiciele Wydziału Promocji i Informacji Urzędu Miasta prezentowali nie tylko możliwości nowego portalu Kultura Rybnik kropka e u, ale również poruszono temat podświetlanych gablot reklamowych oraz kwestie pozostałych elementów wchodzących w skład projektu Kultura Rybnik kropka e u.
To nie tylko strona internetowa, to również sieć nośników informacji elektronicznej, monitory L C D, telebim na ścianie Rybnickiego Centrum Kultury, podświetlane gabloty informacyjne, infokioski i kilka innych elementów, które chcielibyśmy sprawnie wykorzystywać, służąc przede wszystkim, przede wszystkim jako narzędzie promocji dla organizatorów wydarzeń kulturalnych.
Przypomnijmy, że portal działa w ramach projektu Kultura Rybnik kropka e u, na który miasto uzyskało dofinansowanie ze środków Unii Europejskiej w wysokości prawie dwóch milionów złotych na stworzenie systemu informacji kulturalnej. Wszystkie informacje na temat portalu i całego projektu oraz wskazówki, jak można korzystać z systemu informacji kulturalnej w mieście, znaleźć można na stronie Kultura Rybnik kropka e u. Pięciolecie swojego istnienia obchodzi w tym roku Rybnicka Platforma Poradnictwa Zawodowego. Platformę pięć lat temu założył Powiatowy Urząd Pracy w Rybniku. W ramach jubileuszu w Powiatowej i Miejskiej Bibliotece Publicznej w Rybniku przygotowano specjalną konferencję podsumowującą dotychczasową działalność. Rozmawiano również o korzyściach płynących z doradztwa zawodowego, zwłaszcza wśród młodych ludzi.
Inicjatywa się świetnie udała, więc stwierdziliśmy, że jest co świętować, bo to jest chyba no, jedyny przypadek w Polsce, gdzie tyle instytucji, które zajmują się poradnictwem i orientacją zawodową, zrzeszone są i wspólnie, zgodnie pracują, mają nawet efekty.
Pomysł utworzenia Platformy Poradnictwa Zawodowego narodził się w dwa tysiące szóstym roku podczas regionalnej konferencji na temat poradnictwa zawodowego zorganizowanej przez miasto Rybnik oraz Urząd Pracy. Problem poruszony na konferencji uruchomił machinę, z której usług skorzystało już do tej pory wiele osób.
Działania Platformy są ukierunkowane przede wszystkim na uczniów szkół ponadpodstawowych, żeby mądrze, we właściwy sposób wybrały sobie, wybrali sobie zawód i właściwie określili ścieżkę kariery zawodowej, to tę ilość uczestników można w setki liczyć.
Rybnicka Platforma Doradztwa Zawodowego swoje działania ukierunkowuje głównie na ludzi młodych, zwłaszcza na młodzież gimnazjalną i ponadgimnazjalną, bo wtedy też uczniowie są zmuszeni do podjęcia pierwszych bardzo ważnych decyzji, jak chociażby wybór dalszej drogi kształcenia. A jak najprościej takiego ucznia ukierunkować?
Są prowadzone stopniowe programy takie, żeby uczeń mógł siebie poznać, mógł poznać zawody, środowisko pracy i wtedy poprzez te kilka lat edukacji, przynajmniej do tego pierwszego etapu, uczeń powinien być przygotowany już.
Platforma stawia również na wypracowanie współpracy pomiędzy doradcami zawodowymi różnych instytucji rynku pracy oraz edukacji. Wymiana doświadczeń, jak również zwiększenie dostępności usług doradczych mają istotne znaczenie dla funkcjonowania platformy. Platforma za swoje osiągnięcia ma na koncie niejeden sukces.
Ta platforma we wszystkich, brała udział we wszystkich dniach kariery ogólnopolskich i w każdym, w każdej edycji zdobywała pierwsze miejsce.
Na kolejne pięć lat urzędnicy życzą sobie wytrwałości i sukcesów, a zwłaszcza zadowolonej z podjętych decyzji młodzieży. Platforma Poradnictwa Zawodowego działa w Rybniku pod patronatem prezydenta miasta Rybnika. Po raz dziewiąty uczniowie szkół muzycznych spotkali się na Ogólnopolskim Forum Młodych Instrumentalistów w Rybnickiej Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia. Forum Młodych Instrumentalistów to rodzaj konkursu, w którym prezentują się młodzi muzycy w różnych kategoriach wiekowych. Najmłodsza grupa to dzieci szkoły podstawowej, zaś najstarsza to młodzież licealna. Uczestnicy forum prezentują się przed uznanym jury, grając na wybranym przez siebie instrumencie – fortepian, skrzypce bądź wiolonczela. W tym roku pojawiły się również zespoły kameralne. Forum stale się rozwija, a co najważniejsze, co roku nie brakuje chętnych, by wziąć w nim udział.
Cieszymy się, kiedy ci najmłodsi z najmłodszej grupy dzieci pojawiają się już jak prawie, jako prawie dojrzali muzycy w najstarszej grupie, wygrywając je bardzo często.
W tym roku w konkursie walczyło aż stu dwudziestu pięciu uczestników. Tegoroczna edycja do łatwych nie należała, ponieważ konkurs był poświęcony twórczości Witolda Lutosławskiego.
Jest to niełatwa muzyka, muzyka współczesna, więc nie dla każdego. Stąd ci, którzy przyjechali do Rybnika grając Lutosławskiego, no to już jest najwyższa półka polskich młodych instrumentalistów.
Czterodniowy maraton młodych instrumentalistów zakończył się koncertem laureatów. Wśród wyróżnionych w grupie fortepianu znalazła się Aleksandra Krótki oraz Agata Rożek z Państwowej Szkoły Muzycznej z Rybnika. Wyróżnienie otrzymał również duet fortepianowy w składzie Szymon Surowiec oraz Denis Olejak. Dziesięcioosobowe jury powołane przez dyrektora Centrum Edukacji Artystycznej w Warszawie łatwego zadania nie miało, oceniając występy młodych muzyków. A co brał pod uwagę Piotr Paleczny, polski pianista, laureat międzynarodowych konkursów pianistycznych, który oceniał wykonawców w kategorii fortepian?
Ja osobiście przede wszystkim szukałem em, tych talentów, które zademonstrują na estradzie tę taką iskrę Bożą, która, która od razu jest wyczuwalna.
Zwycięstwo bądź nawet wyróżnienie to dla młodych instrumentalistów spory sukces, tym bardziej kiedy o miejsce na podium walczy stu dwudziestu pięciu uczestników.
Bardzo się cieszę, to przede wszystkim, ale no Czuję się też, no trochę jakby to powiedzieć, dumny, że udało mi się osiągnąć taki wynik.
Ogólnopolskie Forum Instrumentalistów już na stałe wpisało się w kalendarz imprez Państwowej Szkoły Muzycznej w Rybniku. Forum Młodych Instrumentalistów organizowane jest pod honorowym patronatem Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz Prezydenta Miasta Rybnika. W ramach obchodów siedemdziesiątej trzeciej rocznicy zbrodni katyńskiej w Rybniku odbyły się uroczystości upamiętniające. Obchody zorganizowały rodziny katyńskie z ziemi rybnickiej, Muzeum w Rybniku oraz Gimnazjum numer jeden z Rybnika. Uczniowie z gimnazjum przygotowali dla gości uroczystą akademię. Zanim jednak gimnazjaliści wystąpili przed publicznością, delegacje złożyły kwiaty pod tablicą poświęconą nauczycielom szkoły, którzy zostali zamordowani w Katyniu. Nie zabrakło również krótkich wystąpień i przemówień. Z kolei w niedzielę czternastego kwietnia w Bazylice Świętego Antoniego w Rybniku odprawiona została msza święta w intencji pomordowanych na wschodzie. Na koniec mamy dla Państwa informację. W niedzielę dwudziestego pierwszego kwietnia zaplanowano kolejny, szósty już spacer w ramach akcji Przewodnik czeka w Rybniku. Tym razem tematem wycieczki będą rybniccy Żydzi i ich losy. Początek spaceru jak zwykle w samo południe, zbiórka na rynku obok wejścia do ratusza, a więcej informacji na w w w kropka rybnik kropka e u. Na koniec przypominamy Państwu o tym, że postanowieniem prezydenta R P na dzień dwudziestego pierwszego kwietnia zarządzone zostały wybory uzupełniające do Senatu Rzeczypospolitej. Wybory odbędą się w okręgu wyborczym numer siedemdziesiąt trzy, obejmującym obszar miasta Rybnika oraz powiatów rybnickiego i mikołowskiego. Informacje na temat wyborów znajdą Państwo na stronach internetowych miasta. To wszystko na dziś, co przygotowaliśmy. Zapraszam Państwa za tydzień.